Witam serdecznie. Dzisiejszy odcinek zaczyna się troszkę inaczej, a to z tego względu, że ja tak naprawdę jestem już dzisiaj po rybach. Wczoraj zadzwonił do mnie mój kumpel, z którym lubimy sobie razem wędkować, że udało mu się namierzyć naprawdę fajne, grube okonie. Po czym zapytał, czy właśnie dzisiejszego dnia chciałbym z nim popłynąć, sprawdzić, jak te okonie biorą. No, nie myślałem długo, wiadomo, że skoro duże okonie, no to ja jestem za. No więc ruszyliśmy sobie dzisiaj rano. No i powiem wam, że zadziało się, naprawdę zadziało się. Udało mi się pobić moją życiówkę okonia i to naprawdę jest gruba, piękna ryba. Także mam nadzieję, że wybaczycie mi, że część dialogów będzie po niemiecku, no bo mój kolega jest Niemcem, rozmawialiśmy po niemiecku, ale na pewno wam do wszystkich ważnych informacji dodam napisy. No i co? Zapraszam na może krótki, ale naprawdę solidny materiał. Miłego oglądania.
Aber viel Fisch hier. Ja, aber
Ah, toll. Gut.
Alter.
Ja.
Oder ist das ein Hecht? Ja, Hecht oder großer Barsch?
Okay.
Das ist fast ein Hecht.
Ach.
Ja.
Ja.
Kein Stahlrohr.
Ups.
Da ist ein Hecht.
Wo hast du große Ratsche?
Ja.
Also da vorne, ja. Aber ja, besser als nichts. Oh, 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 oh. Guten Morgen. <laughs> Jetzt, ja? Jetzt. Erstmal komm on, sag mal Hallo und dann.
Ja, der Biss war zu doll.
Ja.
War richtig boom.
Oh.
Jo.
Hab ich. Aber kann sein Hecht. Oder Barsch. Ich glaube, das hab ich Barsch.
Ja?
Ja.
Ja, das ist ein Barsch.
Das Barsch.
Das ist ein großer Barsch.
Ja. Założyłem spinmada i chyba mam pierwszego ładnego okonia. Ja. Auf jeden Fall Barsch.
Ja, ja. Oh la la. Simon. Simon.
<laughs> Yes! <laughs> Oh yeah! Oh. Oh. Unglaublich. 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 Oh, czy wy to widzicie? <laughs> Po to przyjechaliśmy. Mamy nową życiówkę. 45 cm. 45 cm. Nowa życiówka. Piękna ryba. Oh, także mamy to. Siadła życiówka, czyli tego, czego mi brakowało w tym sezonie. 45 cm. Także marzenie spełnione. Niesamowite. Jak pamiętam swojego 42, to był dosłownie, dosłownie jak pół tego, nie? Myślę, że spokojnie ważył z 1,5 kilo. Ach, no piękna ryba. Piękna ryba. Marzyłem o tym cały, cały sezon. <laughs> Zaraz wam pokażę w ogóle siadła na spinmada, nie? To jest też jakiś totalny ewenement. Rzucamy to już od dłuższej chwili, w sumie jakieś godzinki, na różne gumy. I coś tam małego się czepiało, ale tak to nic a nic zupełnie się nie zadziało. I na pierwszy rzut spinmadem. Tak sobie pomyślałem, mówię, a wiadomo, i późna jesień, woda już zimna. Pamiętam za dzieciaka, jak z tatą łowiłem z lodu, to zawsze łowiliśmy właśnie na jakieś różne błystki. Więc mówię, czemu by nie spróbować na tego spinmada, nie? No i siadło. To był pierwszy rzut, także ciekawe, czy to był w ogóle fart? Czy może zaraz wyjadą kolejne grube ryby. Niesamowite. Na takiego srebrnego 10-gramowego spinmada. Teraz Jan ma ładnego. Na gumę, także. O, fajnie.
Ja, würde ich das sagen.
Ulala.
Och, fast 40 cm.
Ulala. Ja, der hat auch fast 40.
No. <laughs> Piękna 40, naprawdę. No, może troszkę poniżej, ale no. Piękne, jakie piękne płetwy. Oh. Chyba muszę zmienić na gumę, bo Jan już drugiego ciągnie, a ja na spinmada póki co cisza. Jeden się fajny trafił. No, jeden się trafił potwór. Teraz Jan coś ciągnie grubego. Wow. A więc tak, minęły 3 godziny od ostatniej ryby. Myślę, że po prostu było fajne okno brań. Udało się połapać. Ale ja naprawdę nie mogę narzekać, bo po to, po co przypłynąłem, to się trafiło. Udało się w końcu pobić moje PB okonia, moją życiówkę z 41,5 poprawić na 45, ale no różnica w tej rybie jest ogromna. Także jako, że nic już się nie dzieje, postanowiliśmy, że się zbieramy, bo po pierwsze zrobiło się zimno, a po drugie, no godzina już taka dość późna, więc ruszamy do domu. Z tego odcinka to byłoby na tyle. No, stawiam, że nie będzie on najdłuższy, ale myślę, że bardzo treściwy. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. Na razie, cześć.